Witam w trzecim odcinku mojej serii Pograjmy sobie w Minecraft. Więc przed tym odcinkiem e, zrobiłem dwie rzeczy. Pierwsza to plantacja za domem. Taka. A druga rzecz to w domku zrobiłem domek. E, w domku zrobiłem e, taką małą piwnicę z dwoma skrzynkami. Nie wiem, może coś tu jeszcze zrobię, ale nie wiem. E, no to co zrobię w tym filmiku? E, myślałem, e, żeby coś zrobić z kamienia, ponieważ mam dosyć sporo kamienia tutaj. Więc coś chcę z tym kamieniem zrobić. Myślę, że może na przykład zbuduję początki, takie fundamenty, na przykład jakiegoś zamku tutaj, tak. Takiego małego zamku tylko tam. I chyba tam pójdę i zobaczę. O, już się ściemnia. Dlatego wezmę ze sobą łóżeczko. To nie będzie taki zamek, że będę w nim mieszkał, tylko taki, taki po prostu, no, dla ozdoby, no. O, gdzieś tutaj piasek się przyda. O, już się ściemnia, dlatego użyjemy łóżeczka. Ale pięknie to wygląda z tym księżycem. Wschodzi w górę. No, to może... Nie, na pewno nie skończę całego tego zameczku takiego, no ale zawsze coś zrobię. Jezus, ten Fraps mi tak po prostu laguje te niektóre gry.
Może najpierw zrobię taki... No jak zrobię na chmurze. Od razu tak. To nawet nie będzie zameczek, tylko taki po prostu domek z wieżą. Coś takiego. Z kamienia. No i znowu te lagi. Aj, aj, aj. O Boże. To może ja zrobię teraz cięcie i jak skończę, to wrócę. No, witam z powrotem i jestem... Postanowiłem, że jednak e, zrobię z tego taki kościół, tylko mi nie wyszło za bardzo. No trudno, mówi się trudno. Brzydki ten kościół, no ale trudno. Może kiedyś pomyślę nad większym. O, jeszcze tutaj. No, zrobiłem taki mały krzyż, ponieważ ten kościół jest taki niski. Nie wiem, czy w ogóle będę do tego kościoła przychodził, czy tak tylko zbudowałem, żeby zbudować, no ale... No, taki kościół. Trochę krzyż nie wyszedł, bo wyszedł jakby plus, ale no, za niski kościół. Jeszcze drzwi może wprawię. Okna. Okna zrobię od razu. Taki bardzo prymitywny kościół. No ale trudno.
Pomyślę nad lepszym może. Najwyżej może, nie wiem, ten zostawię, będzie mniejszy, a kiedyś może w jakimś kiedyś odcinku zrobię jakiś duży kościół, jak będę miał dużo surowców. Na razie to zostawię go tak. Niech sobie będzie. Zmniejszyłem widoczność. Nie wiem, będę testował, zobaczę, czy to pomoże na te lagi, bo ten fraps naprawdę mnie wykańcza. Może jakoś mniej lagów, tak zmniejszyłem tą widoczność, nie wiem. Oby. O kurczę, co jest? Czym? Czemu tu nie mogę wskamok? Hop, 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 hop. Mój domek. Jak tam plantacja? O, ładnie, ładnie. O, stąd nie widać tego kościoła na tej widoczności, ale trudno. No, ten odcinek jest krótszy niż inny. No, bo to tylko takie pokazanie kościoła. No, wiem co zrobię już w następnej części, ale to powiem w następnym odcinku. Więc ja się z wami żegnam, do widzenia.